Cześć! Moda to nie tylko lśniące czasopisma i perfekcyjne kanony piękna. Na wybiegach i w reklamach znanych marek coraz częściej pojawiają się osoby, które burzą stereotypy i poszerzają definicję modelingu. Są one wcieleniem siły, odwagi i pewności siebie, mimo przeciwności losu, z którymi musiały się zmierzyć. Od modeli z rzadkimi schorzeniami genetycznymi po tych, którzy śmiało eksponują swoje unikatowe cechy, wszyscy dowodzą, że to indywidualność jest ich najmocniejszym atutem. Jeśli sądzisz, że modeling to tylko kwestia wyglądu, historie tych osób udowodnią, że prawda jest zupełnie inna. Rick Genest, znany lepiej jako Zombie Boy, to człowiek, którego wygląd wywołuje dreszcze. Pochodzący z Quebecu Rick podjął kiedyś odważną decyzję, by porzucić dotychczasowe życie i stać się miejskim włóczęgą. Podróżując autostopem po Kanadzie, rozpoczął proces pokrywania swojego ciała tatuażami przedstawiającymi kości, przez co z każdą sesją upodabniał się do żywego szkieletu. Jego niecodzienna przemiana szybko zwróciła uwagę. Rick zaczął występować w pokazach osobliwości, ale prawdziwy przełom nastąpił, gdy został dostrzeżony przez producenta Lady Gagi. Dzięki temu wystąpił w jednym z jej teledysków, a jego niezwykły wygląd przyniósł mu kontrakty z wielkimi markami, takimi jak Jay-Z. Tak też stał się ikoną mody, a tatuaże są teraz jego wizytówką. Michele Ruffinelli jest przykładem, że piękno może mieć różne oblicza. Jej figura daleka jest od tradycyjnych standardów. W wieku trzydziestu dziewięciu lat Michelle, mieszkająca w Los Angeles, może pochwalić się najszerszymi biodrami na świecie o obwodzie aż dwustu czterdziestu czterech centymetrów. Jako matka czwórki dzieci na co dzień zmaga się z różnymi wyzwaniami: przeciskaniem przez drzwi, zajmowaniem dwóch miejsc w samolocie czy korzystaniem z ciężarówki, ponieważ jej stuosiemdziesięciodwukilogramowa sylwetka nie mieści się w standardowym samochodzie. Mimo tych trudności pewność siebie Michelle nie maleje. Występuje w sesjach zdjęciowych dla stron internetowych celebrujących kobiety plus size, zarabiając tysiąc dolarów za sesję i ciesząc się swoją popularnością. Daphne Selfe jest żywym dowodem na to, że wiek nie stanowi przeszkody w osiągnięciu sukcesu w świecie mody. W branży, która często stawia na młodość, Daphne zdołała wyłamać się ze stereotypów. W wieku siedemdziesięciu lat pojawiła się po raz pierwszy na okładce magazynu Vogue, osiągnięcie niezwykłe w tak dojrzałym wieku. Od tamtej pory stała się jedną z najbardziej rozpoznawalnych modelek swojego pokolenia, regularnie występując na wybiegach i w kampaniach reklamowych największych marek. W wieku osiemdziesięciu siedmiu lat Daphne nadal pracuje w pełnym zaangażowaniu, zarabiając dwa tysiące dolarów dziennie za sesję i inspirując wszystkich swoją niezwykłą wytrwałością.
Madeleine Stewart, osiemnastoletnia Australijka, to kolejny przykład siły ducha, który motywuje miliony. Urodzona w Brisbane z zespołem Downa, od dzieciństwa zmagała się z nadwagą, dodatkowo obciążoną predyspozycjami genetycznymi. Madeleine nie poddała się jednak przeciwnościom. Dzięki pływaniu, jeździe na rowerze, tańcu i regularnym ćwiczeniom osiągnęła wymarzoną sylwetkę, a jej przemiana stała się inspiracją dla tysięcy ludzi. Historia Madeleine szybko zyskała rozgłos w mediach społecznościowych, przyciągając uwagę branży modowej. Dziś jest ambasadorką takich marek jak Manifesta i Evermaya, wykorzystując swoją popularność, by zmieniać sposób postrzegania osób z zespołem Downa i udowadniać, że prawdziwe piękno tkwi w pewności siebie. Melanie Gaydos to kolejna modelka, która swoim unikalnym wyglądem łamie wszelkie stereotypy. Urodzona z rzadką chorobą genetyczną, która wpływa na jej skórę, zęby, paznokcie, a nawet kości, Melanie zmaga się również z obustronnym rozszczepem podniebienia oraz łysieniem, które sprawia, że włosy rosną do wewnątrz, wywołując podrażnienia. Przerost rzęs, które skierowane są w stronę oczu, doprowadził też do częściowej ślepoty. Pomimo tych wyzwań Melanie osiągnęła sukces w świecie mody, zyskując rozpoznawalność po występie w teledysku Rammstein Mein Herz brennt i przyciągając uwagę największych marek. Znajomi podkreślają, że za jej niezwykłym wyglądem kryje się ciepła i piękna dusza, a Melanie żyje pełnią życia, akceptując swoją wyjątkowość bez cienia wstydu. Alex Minsky to człowiek, który przekształcił swoją tragedię w inspirujący triumf. W młodości popełniał wiele błędów, rzucił szkołę w wieku siedemnastu lat i wkręcił się w środowisko imprez i uzależnień. Jednak w wieku osiemnastu lat niespodziewanie wstąpił do piechoty morskiej. Podczas misji w Afganistanie jego pojazd wjechał na minę, przez co Alex stracił nogę. Po trzynastu operacjach i czterdziestu siedmiu dniach w śpiączce powrócił jako zupełnie odmieniony człowiek. Śmierć brata doprowadziła go do alkoholizmu, ale dwa lata później postanowił zmienić swoje życie. Zaczął trenować i właśnie wtedy został zauważony przez słynnego fotografa Toma Killisa. To spotkanie zapoczątkowało jego karierę w modzie, szczególnie w reklamie męskiej bielizny. Alex pokazał, że siła charakteru może przezwyciężyć każdą przeszkodę. Kelly Knox to modelka, dla której brak ręki nigdy nie był przeszkodą na drodze do sukcesu. Urodzona z zespołem pasm owodniowych Kelly od zawsze dążyła do realizacji swych marzeń. Zwyciężyła w konkursie dla modelek z niepełnosprawnościami w Wielkiej Brytanii, co zwróciło uwagę światowych marek.
Współpracowała z takimi firmami jak Procter and Gamble i Marie Claire oraz pozowała w kreacjach Chanel i Lagerfelda. Kelly jest przekonana, że określenie niepełnosprawna nie odnosi się do jej życia, a ona sama nie postrzega siebie w ten sposób. Przełomem w jej karierze był pokaz mody Procter and Gamble Beauty, na którym wystąpiła na obrotowej scenie, ledwo powstrzymując łzy. Obecnie Kelly aktywnie angażuje się w działania charytatywne, starając się zmieniać społeczne postrzeganie osób z niepełnosprawnościami. Molly Bair ze swoją niecodzienną urodą osiągnęła światowy sukces. W wieku siedemnastu lat z wysokimi kośćmi policzkowymi, dużymi oczami i wyrazistą szczęką nigdy nie sądziła, że może być uznawana za piękną. Często porównywano ją do goblina lub gryzonia, co Molly obracała w żart, publikując memy o sobie w internecie. To właśnie jej unikalne rysy zwróciły uwagę poszukiwacza talentów podczas wizyty na pchlim targu w Nowym Jorku. Wkrótce wystąpiła na wybiegu dla Prabala Gurunga, ale później współpracowała z markami takimi jak Prada, Dior i Chanel. Obecnie reprezentowana przez cztery duże agencje Molly została twarzą kampanii dla Aleksandra Wanga, Coacha i Marka Jacobsa, a jej zdjęcia zdobiły okładki takich magazynów jak Numero, Vogue i Interview, co potwierdza jej miejsce w czołówce świata mody. Casey Legler to złota medalistka olimpijska i modelka, która przełamuje bariery płci. W wieku dziewiętnastu lat reprezentowała kraj na letnich Igrzyskach Olimpijskich w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku, ustanawiając nawet rekord świata podczas treningów. Jednak to nie sportowa kariera, a modeling stał się jej prawdziwą wizytówką. Casey pozuje wyłącznie w odzieży męskiej, co w połączeniu z wyrazistymi, męskimi rysami twarzy nadaje jej unikalny wygląd i ogromną popularność w branży mody. Tess Holliday jest pierwszą modelką plus size o niestandardowych proporcjach, która zdobyła uznanie w świecie mody. W szkole często była wyśmiewana za nadwagę, co skłoniło ją do przerwania nauki. W wieku szesnastu lat, mając wzrost stu sześćdziesięciu centymetrów i nosząc rozmiar szesnaście, została uznana za zbyt niską i otyłą do pracy w modelingu plus size. Tess jednak nie zrezygnowała. Pracowała jako wizażystka, aż została odkryta przez agencję Milk Model Management, stając się pierwszą modelką o takich wymiarach, która podpisała profesjonalny kontrakt. Mimo krytyki za promowanie niezdrowego stylu życia, sukces Tess zmienił postrzeganie piękna w modzie. Cassandra Bankson to modelka, która zdobyła uznanie dzięki swojej otwartości na temat problemów skórnych. W dwa tysiące dziesiątym roku opublikowała film, w którym pokazała, jak zakrywa trądzik i inne problemy skórne przed sesjami zdjęciowymi. Jej szczerość wywołała szeroki odzew, co wkrótce zaowocowało zaproszeniami do programów takich jak Good Morning America i The Today Show. Dziś Cassandra prowadzi kanał, gdzie dzieli się poradami i wsparciem, pomagając osobom z podobnymi wyzwaniami i zdobywając liczną grupę oddanych subskrybentów.
Devon Aoki to modelka, która udowodniła, że wzrost nie definiuje sukcesu. Mierząc sto sześćdziesiąt pięć centymetrów nie wpisywała się w standardy branży preferującej modelki o wzroście stu siedemdziesięciu dwóch centymetrów lub wyższym, lecz mimo to zrobiła karierę. Devon zapadła w pamięć także dzięki roli w filmie Szybcy i Wściekli dwa, a w modzie pojawiła się na okładkach prestiżowych magazynów takich jak Vogue i Harper's Bazaar. Sara Geurts to modelka, która swoje nietypowe cechy skóry przekuła w atut. Choruje na zespół Ehlersa-Danlosa, który ogranicza produkcję kolagenu, przez co jej skóra jest pomarszczona i zwiotczała. Jeszcze kilka lat temu wstydziła się swojego wyglądu, lecz dziś uważa, że to właśnie jej skóra czyni ją wyjątkową i piękną. W wywiadach przyznaje, że samoakceptacja była trudnym procesem, ale teraz z dumą prezentuje swoją niepowtarzalną urodę. Winnie Harlow to modelka, która stała się inspiracją dla osób z bielactwem nabytym. Urodzona w Chantel Brown Young w dzieciństwie zmagała się z wyśmiewaniem z powodu swojej choroby, przez co musiała rzucić szkołę. Jej życie odmieniło się dzięki udziałowi w dwudziestej pierwszej edycji amerykańskiego programu Top Model, gdzie stała się rozpoznawalną gwiazdą. Dziś Winnie nie tylko osiąga sukcesy w modelingu, ale także działa jako ambasadorka akceptacji dla osób z chorobami skóry, inspirując ich do dumy z siebie i swoich wyjątkowych cech. Shaun Ross to pierwszy afroamerykański albinos, który z sukcesem wkroczył do świata mody. Dorastał w nowojorskim Bronxie, gdzie w szkole średniej często padał ofiarą drwin z powodu wyglądu. Jego życie odmieniło się w wieku szesnastu lat, gdy dostrzegła go agencja modelingowa i od tamtej pory jego kariera nabrała tempa. Shaun nie ogranicza się tylko do modelingu, jest również utalentowanym tancerzem i aktorem, który wszechstronnie rozwija swoją artystyczną ścieżkę. Diandra Forrest to pierwsza afroamerykańska albinoska, która odniosła sukces na światowych wybiegach. Idąc śladami Shauna Rossa, stała się pionierką jako pierwsza modelka z albinizmem, która zdobyła międzynarodową rozpoznawalność oprócz pracy na wybiegu. Diandra występuje w filmach i aktywnie działa na rzecz zwiększenia świadomości na temat osób z albinizmem. Moffie to modelka, która długo próbowała ukryć swojego zeza. Jej prawdziwe imię to Mafanvi, ale tak często je przekręcano, że teraz posługuje się pseudonimem. Choć mogłaby rozważyć operację korekty wzroku, Moffie twierdzi, że zmiana tego elementu byłaby dla niej raczej zdradą samej siebie. Dzisiaj inspiruje osoby z podobnymi cechami, pokazując, że nawet coś nietypowego może stać się zaletą. Jillian Mercado to modelka na wózku inwalidzkim, która przełamuje stereotypy. Od dzieciństwa zmaga się z dystrofią mięśniową, jednak choroba nie powstrzymała jej przed wejściem do świata mody. Zauważona przez fotografa Patricka McMullena, Jillian zdobyła kontrakty z markami takimi jak Diesel i Nordstrom. Jej zdjęcie pojawiło się nawet w kampanii reklamowej Beyoncé, co stało się przełomowym momentem dla modelek z niepełnosprawnościami.
Liu Xiangping to pisarz, który w wieku siedemdziesięciu dwóch lat rozpoczął karierę modela. Choć osiągnął sukces jako autor książek o ekologii i tematyce dziecięcej, jego życie zmieniło się, gdy wnuczka zaproponowała mu pozowanie w jej kolekcji odzieży. Liu z dużą łatwością i naturalnością pozował zarówno w ubraniach damskich, jak i męskich, przełamując wszelkie bariery dotyczące wieku i wyglądu. Pokazuje, że pewność siebie nie ma ograniczeń, a wiek to tak naprawdę tylko liczba. Sofia Hadji-Pantel to założycielka ruchu na rzecz naturalności i autentycznego piękna. Dwudziestodwuletnia modelka o grecko-cypryjskich korzeniach mieszkająca w U S A jest rozpoznawalna dzięki swoim gęstym, nieskorygowanym brwiom, które promuje pod hashtagiem monobrew. Z dumą prezentuje swój wizerunek i bez skrępowania odpowiada krytykom. To mój wybór, by nie regulować brwi. Ja decyduję, jak chcę wyglądać. Jej pewność siebie inspiruje tysiące fanów na Instagramie. Duckie Toth to australijska modelka z unikalną historią. Naprawdę nazywa się Nyadak Toth i pochodzi z rodziny uchodźców z Sudanu Południowego. Jej charakterystyczna uroda szybko przyciągnęła uwagę świata mody, a sukces w australijskiej wersji programu Top Model, gdzie zajęła trzecie miejsce, otworzył jej drzwi do współpracy z takimi markami jak Fenty Beauty. Choć jej imię było trudne do wymówienia dla kolegów, którzy zaczęli nazywać ją Duckie, Nyadak jest dumna ze swoich korzeni i unikalnego stylu. Xing Ye Zijian jest znany ze swojej elfiej urody. Ten młody mężczyzna, który zdobył popularność online dzięki swojej idealnie gładkiej cerze i niezwykle symetrycznej twarzy. Pomimo komentarzy dotyczących jego kobiecego wyglądu, Xing zostaje wierny sobie, wybierając taki styl, który sprawia, że czuje się dobrze. Jego wytrwałość i zdolność ignorowania negatywnych opinii są inspiracją w erze, w której media społecznościowe bywają bezlitosne. Caitin Stickels to modelka, która przyciąga uwagę dzięki zespołowi kociego oka. Wrodzona wada genetyczna nadaje jej oczom i twarzy nietypowy kształt. Zauważona przez fotografa Nicka Knighta, współpracującego z Kanye Westem i Lady Gagą, Caitlin podkreśla, że niedoskonałości sprawiają, że każdy z nas jest wyjątkowy. Jej akceptacja własnego wyglądu zainspirowała wielu ludzi do postrzegania piękna w swojej indywidualności. Na dzisiaj to już wszystko. Zostaw koniecznie łapkę w górę, jeśli filmik Ci się spodobał, napisz komentarz i do usłyszenia.